Ej, dobra, sławny, wysyłam ci sojusz i idziemy przebijać te krapy o 18 jak coś.
Możemy pójść.
Dobra, polizał.
Polizał, Bez kół zabiłeś.
Elo. Co?
Nie, dobra, myślałem.
Nie.
Ej, go! Siemanko, kurwa.
Ej, sławny, niech dwie osoby czekają albo ci się u góry, jakby miał
Nie, każdy ma wbijać.
Każdy ma wbijać.
Wszyscy się bijać tu.
Budowa się patrzy. I bija.
Budowa, kurwa, wbijać się tu, a nie stójcie u góry.
Nie wiem, koksy się
Z 10 osób góry stoi.
No to kurwa, niki, wyrzucam ich.
Nie widzę.
Polizał! 1-0! Jedziemy z nimi.
Wstawaj!
Polizał kolejny.
Teraz.
Wbijamy się w nich, wbijajcie się w nich! Oni uciekają, wbijajcie wszyscy w nich!
Wstawaj, kurwo!
14-0 liczy Pawełek kile. 14-2.
Gdzieś.
14-2, 14-2, tylko dwóch naszych wyjebał, jeden na bosie i drugi polizał.
Sławny, kurwa, wstawaj! Zesrałeś się! Klapy znów nas przepierdoliły w pół!
No to koblowanie. Tak
Chodzi mi o to, że mam 300 deadów tylko.
Ale zobacz, no ja nie mówię na przykład...
Możesz mi usunąć Kuba i możesz mi blacklistę dać, wyjebałem w to. Dobra, spermujcie mnie, spermujcie.
Dobrze, ale teraz sobie, ale dobrze, teraz sobie pomyśl jakby, nie wiem.
Bocie, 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 bocie,
Ale Sławny, uspokój się, ale...
Nie, jebać, jebać, jebać.
Bo co ci to da? Powiesz, żeby ci gildii usunęli, aktywność ci spadnie i nie wiem, będziesz musiał rekrutację robić, a tak to wyjaśnisz sytuację, aktywność wróci ci do normy w godzinę i będzie wszystko okej.
No jebać, Nie wiem, idę zapalić, jak wróci kurwa ten, to pomyślcie co zrobicie. Możecie mnie spermować, nie wiem, wyjebane.
Dopiero co wystartował, nie można się poddawać. Przecież to jest dopiero start edycji. Gdyby każdy lider...
Ale ja się nie poddaję, rozumiesz, że mi psycha siadła przez... Od początku kurwa zrobiliśmy specjalnie, kurwa robiliśmy kurwa podbite, bo zawsze się wbijają do nas, bo zawsze miałem wywalone i robiłem takie kurwa te krapy, że tylko po prostu pod klepę, ale w końcu się wziąłem kurwa w garść, bo wypierdoliłem, raczej opierdoliłem literówkę, która nic nie robiła i odeszła się spłakała dzieciaki jebane do BSQ, ale to jebać już to, ale po prostu kurwa teraz jak ja się kurwa nie wiem, wziąłem za to i zacząłem wszystko robić, od 2 dni nie mogę zrobić kubu i da
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie.
Look out! I think Moto Moto likes you. Here he goes.
Siema Sławny, z tej strony Auguscik, jakby ktoś nie wiedział. Skończyłem z Minecraftem, ale tak na koniec filmiku chciałbym ci powiedzieć, że jesteś najfałszywszą kurwą w tym community. Jebać ci kurwa cwelu, w chuj, nienawidzę cię po prostu. Dla mnie jesteś jebanym zerem, bo przez ciebie dużo ludzi się kłóci. Pierdolisz farmazony, jesteś jebanym fermenciarzem i życzę ci tego, żeby kurwa twoi ludzie od ciebie po prostu odeszli od tej gildii i że poszli kurwa do bardziej ogarniętej gildii. I to tyle ode mnie. Jebać milk, jebać hol, jebać NML, jebać wino, siema, strzała.
Jebać sławnego grubasa jebanego.
Generalnie Sławny żyje w własnym odrębionym świecie i jest oddalony od rzeczywistości.
Sławny kurwo, żeby ta twoja gildia już nie wstała.
Sławny ty kurwo z nogą jak klepsydra, zostaw w końcu te trzynastki elo.
Nie no, dla mnie ta osoba jest po prostu hipokrytą, nie no, szuka zaczepki często, no nie wiem, na serwerach nie pokazują jakiegoś poziomu ostatnimi czasy. No jeszcze była ta strefa z BSQ, mówi krapami, no to jeszcze te milki jakoś fajne były, a teraz to coraz więcej osób odchodzi, coraz mniej w gildii.
Chciałbym od siebie dopowiedzieć, gdyż grałem w Gildii Milk. Bywały oczywiście momenty dobre, ale przede wszystkim też złe. Niestety, ale zachowałeś się jak małpa, wyzywając mnie m.in. od żabojadów oraz zdradliwych kurew po opuszczeniu gildii, a potem chciałeś, żebym wrócił do gildii, więc trochę beka.